Hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, tutaj Hantaa. Jesteśmy w tym momencie w moim samochodzie, już tym moim, moim samochodzie, nie jakimś tam, wiecie, firmowym czy czymś, tylko mój kochany, prawdziwy samochodzik, mój własny. Ostatnio wam pokazywałem e, dowód rejestracyjny już taki stały. I w tym momencie jedziemy na stację paliw. Jest siedemdziesiąt, można jechać. Idziemy na stację paliw się zatankować, bo nam potrzebne będzie bardzo dużo paliwa. Bo do Poznania jest bardzo, bardzo daleko. Redukcja trzy, cztery i delikutaśnie jedziemy na stację. A dlaczego do Poznania? No oczywiście dlatego, że Pyrkon, Pyrkon, jest Pyrkon. Eee, w tym momencie, jak widzicie ten filmik, ja go wam się postaram stimingować odpowiednio, to ja jestem w drodze do, na Pyrkon. Właściwie mam nadzieję, że ob, ob, obyło się bez problemów i dojeżdżam już na miejsce. Taką mam cholera jasna korki. Internet twierdzi, że najtańsze paliwo jest w tym momencie w Bonarce, więc czemu nie? Mieszkam blisko Bonarki, to sprawdzimy. Czekamy za Januszem z Passata, chyba już kończy, albo i nie, jednak nie. Dobra, słuchajcie, tak jak mówię, jedziemy na Pyrkon, na Pyrkonie, na Pyrkon jedziemy moją Asterką, jedziemy ja, do, bo będę prowadził, Ziemniak. E, I z nami jedzie jeszcze Saskia, którą na pewno kojarzycie z, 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 ze streamów. Jedzie też jeszcze jedna koleżanka, Asia, to gdzieś tam możecie ją też poznać, ale ona nie jest na streamach. Natomiast na miejscu, nie, przepraszam, Asia jedzie osobno, a jedzie z nami Kururu, którą też znacie ze streamów, i na miejscu jeszcze będzie Dejno, którą też znacie ze streamów, także hej, będzie cała ekipa, także, także jak coś, to nas tam gdzieś tam szukajcie i w ogóle będziemy na pewno dzisiaj, jak to widzicie, czyli w piątek będziemy jakoś tam po południu, sobotę całą będziemy i niedzielę będziemy od rana. Także jak, jak ktoś chce się tam na, z nami spotkać, przywitać, zagadać, jak najbardziej, już sobie podjedziemy. I faktycznie, o dziwo, paliwo jest mega tanie tutaj, bo teraz niestety ostatnio podrożało paliwo. I możecie powiedzieć, hej, Hantaa, ale wiesz, nie tankuje się na takich stacjach jak Auchan, Carrefour i tak dalej, bo tam mają chrzczone paliwo, to nie wiadomo co i tak dalej. I możecie mieć rację, owszem, bo, bo, bo niestety taka, taka jest tendencja, że w tych marketach jakieś to paliwo jest takie, wie jakie. E, ale wiecie, e, bardzo, bardzo prosty przykład, e, tak samo nasze paliwo, nawet na dobrych stacjach, markowych stacjach u nas w kraju ma się nijak do paliwa chociażby za granicą zachodnią w Niemczech. Tam jest po prostu, się robi na baku kuźwa sto kilometrów więcej, takie no wow, nie, więc E, mniejsza z tym, wiecie, to jest jedna długa trasa, więc po prostu staram się przy, bo przeoszczędzić trochę pieniądz, e, bo wiecie jak to jest, jedzie się na konwent, myśli się, e, tu se wydam trochę na paliwo albo na bilety, tutaj na nocleg, nie, to spokojnie mi starczy pieniędzy, nie, a później jest nagle, o kurwa, ile poszło, o Jezus Maria. Tak więc wiecie, jak nie tankujecie na co dzień takiego paliwa, to raz na jakiś czas może się, może się coś tam, wiecie. No bo to chociażby tu, Orlen, trzy dziewięćdziesiąt pięć, yy, ropa, ja zatankowałem za trzy sześćdziesiąt osiem, no to jest prawie, że trzydzieści groszy, dwadzieścia siedem groszy różnicy na litrze, a zatankowałem ich czterdzieści, to jest spora różnica, uwierzcie, jest spora różnica. No, a ja oczywiście y, chciałem iść umyć samochód i kurwa zaczął padać. Super! Ale samochód jest tak brudny, że nawet deszcz nie pomaga. Ale coś mi się wydaje, że to po prostu taki będzie przelotny deszczyk, bo właściwie za specjalnie takich chmur to nie ma. Znaczy wiem, że gówno widać, bo tu drzewa są, ale no, specjalnie chmurek nie ma. Coś tam miało pokropić, to kropi, ale myślę, że będzie, że będzie gites. Ale tak czy srak umyć muszę. No i przydałoby się jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Kompresor. Co prawda byłem ostatnio na kompresorze i dopompowałem sobie opony, żeby wiecie, w trasę, jak się jedzie przy dużym obciążeniu, a tu będę miał duże obciążenie, wiadomo, na samochodzie to, bo dużo osób i bagaży, więc dopompować lepiej koła i sprawdzić sobie, żeby było równomiernie, w ogóle lepiej się prowadzi, mniej się zużywa paliwa wtedy, jeżeli są dopompowane koła. I jedno koło letnie, bo opony zmieniałem na letnie i jedno koło było takie sflaczałe trochę, jak je założyłem. Oczywiście do, dopompowane jest i co prawda nie sflaczało teraz, ale wolałbym też sobie sprawdzić na kompresorze, czy nie ubywa w nim powietrza, bo jak ubywa, no to niespecjalnie się nadaje do jazdy. No i jak jesteśmy już umyci, to możemy pojechać poszukać kompresora, dotrzeć sobie wszystko szmatkami i jutro rano ruszać w drogę, także widzimy się w Poznaniu.